Hejka, dzisiaj odwzorowuję zwrotki youtuberów. Zaczynajmy od Kinia Goat. Ha, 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 widzu, mam cute top, no i mam wiżu. Loki se na swyczu. Móc to się znaczy chcieć, to móc chcę mieć codziennie tak w życiu. Ja i moja familia, nie wymienię ich za milion. Nie wymie, nie robimy nic byle jak, robimy, żeby nam wyszło. Teraz będzie zwrotka odnośnie Kotolgi z piosenki Dawaj do tańca Kotolga and Skolin. Trzy, dwa, jeden. Cała Polska słyszy o nas, to roznosi się jak plota, kto najlepszy w Polsce jest, król Latino i Kotolga. Dobra. I teraz będzie zwrotka Kamikaze z Kolin. Trzy, dwa, czekajcie. Z Kolin. Łapię cię za biodra, jakbyś była moja. Odłóż do torebki już tylko iPhone'a. Czemu jestem królem, zaraz ci przekonasz. W pozycji przeróżnej nie będzie uniesiona. To nie walentynki, ale wyjdziemy stąd w parze. Robisz do mnie minki, siedząc samotnie przy barze. Zamawiam dwa drinki, ty masz w głowie kamikadze. Chcesz robić uniki, ale zrobić ją każę. Zrobię ją na lodzie, chociaż wygląda na damę. Zrobię ją na blacie, lubi rzeczy zakazane. Znów się przy mnie kładzie i mi wszystko rozebrane. Zrobię ją na blacie, lubi rzeczy pojebane. Latino Game. O, cały dzień i całą noc robimy, żeby nam wyszło. O, cały dzień i całą noc. Bo teraz kawałek zwrotki wo ja no, poczekajcie. Majeczka, Majeczka, Maja Czarniewska, Maja Czarniecka, dzięki za tego wojanka, jesteś super. Lato bez wojan, lato bez wojanków to nie lato. Dzwoń i do mnie tato, mówię mu el papo. Teraz piosenka z Robloxa. It's raining tacos from macho disguise. Tacos from each squares. Cheese on me and close your eyes. It's raining tacos. Jesteś przeciwko nam, no to cię dogoni karma. Zawsze wraca. Moje dziewczyny mi najgłośniej biją brawa. To jest nierealny czas, a to moja afirmacja. Bye!